Siemano, z tej strony Żółty, sorry za jakość dźwięku na samym początku, ale tak, to jest to, co widzicie, pogrzeb O-Ho na tubie. Na początku będą same najlepsze momenty ze streama ostatniego na tubie, na O-Ho. Super, kupiłem latarkę Section, która się po pięciu sekundach wyłącza, nie kupujcie tego shitu. Eee, <laughs> a tak na poważnie, co jeszcze mogę powiedzieć? I na końcu jest cinematic, macie rozdziały co i jak, e, także świeczka dla tuby, dla O-Ho, R I P, no i co? Smutny odcinek, ale weselmy się, że O-Ho jest już naprawdę dobre i będzie o tym też film. Także zapraszam Was serdecznie. Z racji, że ten film nie zarabia, bo są użyte w nim piosenki, zwłaszcza na końcu w cinematiku, no to zostawcie lajka, żeby chociaż jakkolwiek ten algorytm coś widział, że lubicie ten film. Także zapraszam Was do oglądania.
Dzieje się to. Trzeba być elegancko ubrany, kur... jak na pogrzeb. No nie ma opcji, kur... Pogrzeb O-Ho. Taki normalnie dzisiaj mam strój. Patrzcie, może trochę się przytyło. Czajcie, że to jest ta sama, ta sama koszula, co na O-Ho markowaniu było? <laughs> Chyba w praniu się trochę skurczyła, mi się wydaje. <laughs> No niemożliwe, żebym przytył przecież. Tak jak mówiłem, dzisiaj ostatni raz O-Ho na tubie. Zapytaj beczkę, co? Na czarno? Nie mam właśnie garnituru. Ani nic. Ej, kur... może pójdę poszukać rzeczywiście coś na czarno. Polska biało-czerwoni! Polska! <laughs> To nie to, sorry. A to jest Elka. <laughs> Czekaj, a jak założę jedną na drugą? Ja wiem, że koszulę się na koszulę nie zakłada, ale... Ło, kurwa! <laughs> Ja mam takiego bica, że nie mogę tu dosięgnąć. Ej, dopnę się. Dobra, już nie będę zdejmować tej drugiej koszuli. Wezmę to, o, czekajcie. W takim razie <laughs> wygląda, jakbym w dresie siedział. <laughs> Dobrze, w takim razie pogrzeb O-Ho. Dobra. Lecimy. Nie ma co gadać, słuchajcie, lecimy. Pierwsza bit... Zgaduję, że nic nie zrobię, nie? Ale lecimy. Niepełny zapas? Czekajcie. Generalnie O-Ho po buffie be... Kur... to nie tak, Jezus, i teraz znowu się trzeba przestawiać na to wszystko. Ty, wyglądam jakiś pięćdziesięciolatek, jeszcze mi okularów brakuje, naprawdę. No, ten is mnie tu będzie... O, strzelił? Dobra, dwieście siedem, tak nie najgorzej, szczerze. O Jezu. A zero, zero, nie no, dwieście damage'a, no ale co z tego, jak tarta mnie tu prowokuje. Burask, no i to jest to truja. No nic. Chodź, o, o nie, tu, ej, na zielono! <laughs> Dobra! Ty! <laughs> Celność ile? zero czterdzieści milion. <laughs> Nie wiem, czy będzie grać, czy nie, nie wiem.
Okej, okej. Czekaj, on tu będzie wychylać. No, dawaj, dawaj. K W cztery jeszcze. Ale typka? W ogóle na tej mapie tym typem mi nigdy... Typem. Dobra, strzeliła B Z. O, piękne, piękne, piękne. A on nie stoi gdzieś tu? Skoro był tu gdzieś ostatnio widziany? O. Ohohoho! Ale poszło! Pięknie, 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 pięknie. Dobrze. Wychyli ten typek? No, trochę wychylił. Oj! O, co? Za ile? Jak za pięćset dzieje? Ja tam mu za pięćset walnąłem. Pokrywa silnika? Ja nawet nie wiem. Szczerze, jak Cikul mi dawał książkę odnośnie uczenia się o-ho, gdzie przebijać, to nie było tam o-ho, bo nikt nie gra o-ho generalnie. Także to, to akurat ciekawostka taka. <laughs> Czekaj! No nie! No! Chodź tu, kur... Pierdolę. Na tarana. sto dwadzieścia ton! Czaisz to? Suko to designer, k***a. Nie, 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 ja... O, dawaj go! Dobrze! Tylko nie mogę obniżyć. Kolego, <laughs> pomóż mi, bo... O, dziękuję. <laughs> Jedyny damage jest z głupiego taranowania tu. No co jest? A jakie to jest głupie, ale jakie to jest satysfakcjonujące. Jest i cikul. No. Dawaj to swoje wielkie łocho i lecimy. Kurde, ładne masz. Poka. I'll be back. Piękne, też mam takie, trzy moe. Last we forget, less we forget. Mniej my pamiętamy. Polska biało-czerwone, ładne, ja mam żółte, fajne. K W pięć bokiem, <laughs> ale ja chyba nawet od boku go nie przebiję. Było tam na pomarańczowo, ale ciężko, ciężko z K W pięć. dwa tysiące sto pięćdziesiąt H P. Dawaj, dawaj, jedziemy! Dawaj, podjeżdżaj, dziadek, pod... Really? Serio? <laughs> Dobra, jedziemy na tego. Ale fajny w ogóle jest ten czołg T trzydzieści cztery sto. Mi się zawsze podobał. Konstrukta T trzydzieści cztery sto. Wal artę na ślepo. Szczerze, na tej mapie mi to nigdy nie, nie szło.
Kurde, dobrze wycelowany, ale źle wycelowany, no. No już, już byś chciała, już. Czekaj, bo ona... Ona gdzieś tam jest, no właśnie. Kurde, no ja nie mogę wychylać za bardzo, za dużo tedeków jest. Ale gdzieś tu... Gdzieś tam jest! Z Cikulem tutaj polujemy na... O Jezu, a tu kwadratowa dopiero jedzie. Ja nie wiem, czy od boku tą fałkę w ogóle przebije z golda. Jeszcze poczekam chwilę, poczekajcie. Ja go gdzieś tu wy... Jest! <laughs> Jest! Ciarciarzy, dobrze! Tak, dobrze! Jebać ciarciarzy! O-ho na tubie, tak! <laughs> Dobrze! Na poważnie. Jest, weszło! Ty czemu trafiłeś go za czterysta tylko? <laughs> Ło, ale idealnie! Dobra. <laughs> Jest i o-ho na tubie. Szkoda, że nie trzymołę, ale nic nie szkodzi. Takich też będziemy przyjmować. Dobra. O! Jedziemy, jedziemy! Gdzie pasta o żółtym na Erlenbergu? Dajcie mi ją. <laughs> Znajdę ją! Tu jest! Tu chyba nie. Może tu? <laughs> Kurde, przejechał. O, tygrys? Jest, weszło! <laughs> Dobrze, ty! Dobra, udało się. <laughs> Dobra. <laughs> Nie, ale zjebałem! Uciekać! Nie, I K V! <laughs> O! Jeszcze z podpałą! Dobra. Nie! Uciekaj ode mnie! Nie przebijesz mnie! Ała! Czekaj, no czekaj, no czekaj. Nie, ale bym... Ale by to był piękny strzał, bym, jakbym go jeszcze rozwalił, nie? <laughs> Czekaj, bo pod górę ciężko mu idzie.
Konwoju.
O, wow, weszło! <laughs> Nieskupione wchodzi, skupione nie. Pamiętajcie, to, chodzi, to jest właśnie o-ho na tubie.
Macie tam też specjalny kod rabatowy premium, więcej golda, specjalny czołg T sto dwadzieścia siedem, nowy
<laughs> Kto się od tyłu odbił? <laughs> Ej, chyba się ktoś od tyłu odbił. No na pewno nie ja. <laughs> Miewam naprawdę ostrą <laughs> Nie wierzę, to nieskupione lepiej skupia. <laughs> A czy trafia, znaczy się. <laughs> Niesamowite to jest chyba naprawdę O-Ho wie, że się żegna. Ja coś czuję, że odnośnie O-Ho na tubie, to my dosłownie możemy być jedynymi graczami, którzy grają tym w ogóle. No wychyl, wychyl. A. Ale wyczute, ale... Może na latarnię da radę? Znowu dychy. No nie rzuca nas tak zbyt łaskawie. Pluton O-Ho na górkę. Ej, to, słuchajcie, misja w... Wjechać na latarnię ochami wszystkimi, wszystkimi trzema. Naprawdę, czy to by było piękne. Kurde, wolno to jedzie. <laughs> Ja jadę drugi, jadę drugi, kolego. <laughs> Cikul będzie się ścigał na górkę, tak szybko pojechał. Ała! Dobra, jedziemy, bo mnie napierdalają od boku już. Trzecie O-Ho, gdzie trzecie O-Ho? Chodź. Nie wiem, czy zdążymy tu podjechać. Dobra. Na spokojnie, dawaj, dawaj, kolego, dawaj, dawaj. Do tyłu się dingli. Dawaj! Trzy O-Ho, jedziemy! <laughs> Jedziemy! Tylko przeżyj, kolego, uważaj, bo tu są, przeżyj to, błagam. Dawaj, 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 dawaj. Walić tam bitwę normalnie, czy wjedziemy, czy, czy zginiemy, czy nie, ale dawaj ci kulzami tu na górę. <laughs> Pod latarnię. To by mogła być ostatnia bitwa, ale jeszcze pogramy. Oj! Dobra, ja już się nie wychylam. <laughs> Ja już się nie wychylam. <laughs> Ja już się nie wychylam. Ładnie, ładnie. <laughs> Haha! Da, pięknie! Brawo! O-Ho normalnie pokazały, co to znaczy być na latarni, na urwisku. Brawo, brawo. <laughs> O, Ksorek jeszcze? Może coś ten? Cikul trafi. No wiedziałem, że trafi. Przecież Cikul to chyba top damage ma normalnie w tej bitwie. Naprawdę. No może ja zakończę. <laughs> Dzięki za obserwację. <laughs> Piękne. Trzy ocha na lotar... na lotarni, na latarni. <laughs> Ile zrobił Cikul? No kurde, <laughs> Cikul trzy i pół zrobił. Jest tak, i z siedem cztery koła, obieg trzy osiemset i Cikul na O-Ho trzy czterysta. <laughs> Pięknie. Ten T osiem trzy dwa to duży problem dla mnie. Czy powiem wam żart na rozweselenie? Nie, bo... Yy... <laughs> Ja... Da... Nie! Spieprzaj to Martą!
Łe, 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 łe. No nie! Chrysler mi lufą zasłonił tego grilla, no! Co za aktor! <laughs> No, no, tym karabinkiem to już nie przesadzajmy, żebyś mi przebił frontalnie, okej? Bo oni będą wyjeżdżać teraz, ale... Czekaj, czekaj, czekaj! No nie, nie, no nie, no, nie! Obracaj się! Kurde! Dobra, Skania mnie zabiła. Dobra, strzelił, jedziemy. Dawaj, Cikul pierwszy. <laughs> Jakie to jest głupie. <laughs> Nieprzebijalny czołg przez dziesiąte tiery, rozwalony na <laughs> trzema ochami. Brawo panowie, brawo, brawo! To jest też legendarne. Został załadowany w paprykę, dosłownie. Uuu! <laughs> Pięknie! <laughs> Pięknie! Jakie to jest piękne! Boże, jak mi będzie tego brakowało, kurde! Teraz już naprawdę, teraz w tym momencie wlatuje naprawdę ostatnia bitwa O-Ho na tubie. No nie wierzę, że teraz się nie uda. Tym razem się uda. Chcę, żeby to była wygrana, chociaż jeden strzał zrobić trafieniem, przebiciem, damage'em i żebym przetrwał. I to wszystko. Ja pie... Ostatni żywot O-Ho, no niestety. <laughs> To chyba była moja, albo z drugiej, ulubiona mapa do markowania O-Ho. Dobra, dobra. Pokażę, co pamiętam. O kurde. <laughs> Ty, ale... No, dosłownie trafiłem tam, gdzie chciałem, ale... Oj, oj. O, co, z gaśnicą dycha? Wow, w ogóle tam stoją, tu kolega za tysiaka wywalał. No, myślałem, że może tam jest taki jeden piksel, ale no nie. To, co? Jak ja mu gąskę... Gdzie ja go trafiłem? <laughs> Miałem już się wydrzeć, że, że nie przebiłem, ty. <laughs> Ale nie trafiłem. Dobra. Przeżyj, przeżyj, błagam, przeżyj, przeżyj, przeżyj. Uuu. <laughs> Dobra, <laughs> ja już nic nie muszę robić w tej bitwie. <laughs> Ja już swoje zrobiłem. Smutne, wiecie co jest? Że już tej tuby nie będzie i że zostałem sam na polu bitwy. Niestety.
Nie będzie już czegoś takiego jak O-Ho na tubie, a to jest ostatni strzał z O-Ho na tubie. <laughs> Ej, akurat memicznie w miarę, że nawet nie trafiłem. <laughs> No dobra. Widzowie, to była ostatnia bitewka O-Ho na tubie. Druga klasa, lajkacza dam, nawet tu żyje. No, może koledzy <laughs> zrobili zero, ale ja troszeczkę tam może tym razem, tym razem ja lepiej zrobiłem. Dziękuję za uczestniczenie. Również dziękuję. Dzięki naprawdę. Kurde, to serio koniec, nie? Jakby smutne, kurde, tak naprawdę <laughs> smutne. Widzowie, zapraszam was na pogrzeb O-Ho na tubie. Aktualizacja World of Tanks dwa kropka zero już za kilka godzin. Przez te kilka lat zasiadaliśmy w naprawdę wiele różnych czołgów, dywagowaliśmy również na temat ich naprawdę wiele, wiele godzin. Jaraliśmy się ich statystykami, wbijaniem biegłości, sposobem grania, czy też po prostu pobijaniem rekordów w naszej ulubionej gierce czołgówce. Ale co ciekawe, pomimo całej gamy masy pojazdów w grze, byliśmy zgodni co do jednego wielkiego pancernego kloca. Oto on. O-Ho na sławetnej tubie. Czołgi super ciężkie japońskie do WOTA zostały dodane w dwa tysiące piętnastym roku i na początku robiły furorę. W tamtych czasach ósmetiery bały się takiego O-Ho na tubie, między innymi przez to, jak kiedyś działały pociski H E. Nie będę się tutaj nad tym mocno rozwodzić, natomiast pokrótce kiedyś można było, celując gdziekolwiek, zadać obrażenia pokroju trzysta, a nawet czterysta, nie mówiąc już o gorzej opancerzonych czołgach. I to się tyczyło nie tylko O-Ho na tubie, ale całej japońskiej linii. Była już tak wielka frustracja graczy, że W G postanowiło znerfić haubicę w takim O P na tamte czasy typie pięć Heavy. A z biegiem lat i dodawania do niej coraz bardziej przekraczających poprzeczkę czołgów, japońskie hateki stały się po prostu słabe i coraz mniej grywalne. Co za tym idzie, coraz mniej się ich spotykało na randomku, a gdy już się pojawiły, no to albo nie dojeżdżały na pole bitwy, albo nic nie robiły, czy też zostały rozjechane w kilka sekund.
Działo, żeby w niego strzelić. O, teraz. I to jest, to jest takie coś. To działo jest bezsensowne na tym tierze. To free frag, po prostu darmowy damage, darmowy frag.
Natomiast zmieniło się to, gdy kilku śmiałków postanowiło pokazać całemu światu, że da się zmarkować O-Ho na tubie. I tak dzięki Cikulowi sam dowiedziałem się o tej abominacji na gąsienicach z tubą na ósmym tierze, która no, nie oszukujmy się, ma więcej wad niż zalet.
Masa lekko ponad sto dwadzieścia ton, posiada dwa silniki Kawasaki V dwanaście, które rozpędzają tego potwora do zawrotnych dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Za to żywotność to ogromne tysiąc siedemset sześćdziesiąt H P, no ale niestety jest to worek na H P, bo posiada on pancerz dwieście milimetrów dookoła wieży, kadłub również jest w podobnym stanie. Każdy wie, że nie ma problemu z przebiciem takiego o-ho, nawet frontalnie. To już są inne czasy, słuchajcie, gdzie w wocie ósme tiery mają ponad dwieście penetracji. Natomiast wszyscy chyba wiemy, jakie działo o-ho ma do wyboru. Jest to piętnastocentymetrowa haubica Type dziewięćdziesiąt sześć. Jest to chyba najgłupsze działo, jakie istnieje w tej grze na tym tierze, a przynajmniej będzie istniało do wersji W O T dwa zero. sto dwadzieścia jeden penetracji na zwykłych pociskach i zaledwie sto pięćdziesiąt na goldzie to jest nieśmieszny żart, tak samo jak celność czy czas celowania. Dodatkowo grając na tym dziale dostajemy depresji, tak samo jak ten czołg, czyli dosłownie dziesięć stopni. No ale i tutaj musi pojawić się haczyk, bo jedynie obok tych małych przednich wieżyczek mamy te minus dziesięć stopni, inaczej nam one przeszkadzają. Czyli podsumowując, mamy tragiczną mobilność, pancerz i działo, tak naprawdę jedynym atutem jest ilość H P. I to jest prawda, ale musimy pamiętać o dwóch unikalnych plusach tego pojazdu, czyli jego wysokości i kalibrze armaty. Te trzy cechy razem wzięte dają nam tak wybuchową mieszankę, dzięki której musimy celować nie w weak pointy czołgów, a czułka, tylne klapy czy nadwozia pojazdów, bo inaczej ich po prostu nie będziemy przebijać. Jest to jeden z bardziej unikatowych czołgów pod tym względem, tak samo jak właśnie markowanie tego pojazdu tego typu działem, co jak dobrze pamiętacie, udało mi się dokonać już ostatkiem sił. O-ho na tubie nie wyróżnia się niczym dobrym. Jest bardzo toporny, praktycznie w ogóle nie jest brany na turnieje na poważnie. Jest bardzo często określany jako najgorszy czołg ósmego tieru w grze World of Tanks. Lecz ten klocek japoński to jest jednak troszeczkę coś więcej aniżeli zwykły czołg. To jest jak ten jeden dziwny kumpel, z którym od czasu do czasu lubicie sobie pójść na kepsa czy do baru na piwo. Natomiast za kilka bądź też kilkanaście chwil wchodzi aktualizacja W O T dwa zero, która jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra. Natomiast w niej zabierają między innymi o-ho tubę. I racja, dostaje on też pełno buffów do absolutnie wszystkiego i bardzo dobrze. Natomiast no sami wiecie, że to już nie będzie to samo o-ho, co nasze obecne o-ho z tubą. Pomyślcie w ten sposób, jeżeli nerwią taką ebolę czy chieftaina, no to tak naprawdę najczęściej możemy być albo z tego zadowoleni nawet, albo wręcz nawet i smutni z niektórych przyczyn. Natomiast kiedy nerfią takie o-ho, wręcz można powiedzieć usuwają go, bo to dosłownie usuwają z niego cały gameplay na tubie, to po prostu pęka nam serce. No inaczej tego nie da się określić. Dlatego też postanowiłem przygotować ostatnie pożegnanie o-ho na tubie.
Ale nie tylko jemu. Jak dla mnie usuwanie trolla z O-Ho jest symbolem usuwania niekonwencjonalnych dział w innych czołgach, takich jak karabinek z A T siedem, troll na Panterze, czy nawet tej śmiesznej trollowej lówki na szóstym tierze na Cromwellu i wielu, wielu innych. Więc przyjechałem swoim wielkim O-Ho na tubie pod kościół na mapie Nebelburg. Zaprosiłem również inne czołgi, które są oburzone faktem usuwania ich gameplayu, by wspólnie uczcić tą ostatnią doniosłą chwilę. To nie jest normalny pogrzeb. To pogrzeb naszego druha, legendy tej gry, o którym nigdy nie zapomnimy. Może mu gąskę zrobię. Ja... Co? Jak to wyszło? Co? Gdzie on jest tym? A tu. Czekaj. Jest, weszło! Jezu, co to za snajper? O, znalazłem brata, widzowie. Pyk.
Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci kwiaty, że je lubisz, wiem, lecz podobnie do nas więdną z każdym dniem.
Napisał do mnie Kam... Kamin Iter.
Jak będzie wyglądało zdobywanie trzy moe na O-Ho na tubie przez Yellowa?
Pragnę cię całować, szczęście chcę ci dać, lecz brak mi sił, by z kimś dzielić świat.
Bo nie musiało wejść. Może dostał.
Pragnę gorzko płakać, znów kochać chcę, lecz brak mi łez, bo oddałem je.
Patrz, patrz tą kwadratową ścierę do podłóg, kurwa, duluksem myte.
Miłości mej sprzed lat, przeszłości mej, oddałem już każdą z moich łez. Miłości mej sprzed lat, to właśnie jej.
Wow, jo, ona jest sportowa.
Oddałem już każdą z moich łez. Miłości mej sprzed lat, przeszłości mej, oddałem już każdą z moich łez.
Przechodzimy do tajemnej jak snajpować O-Ho by Wow, ale...
O!
Wow, jest! <laughs> Haha, potęga! Gagri, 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 gagri.
Trzymam kciuki za Yellowa, za Szymona, życzę powodzenia.
I jeśli ktoś cię skrzywdzi, obronię cię, lecz zbyt wiele razy tak złamano mnie, więc wykrzyczę masę wulgarnych słów, chociaż zawsze górą ze mną lecą w dół.
Jeszcze z pochwałą!
Nawet kiedy śpiewam tobie noc i dzień, już innemu sercu tak śpiewałem, wiem. Pragnę gorzko płakać, znów pokochać chcę, lecz brak mi łez, Oddałem je miłości mej sprzed lat, przeszłości mej.
Ale dojechałem na latarnię, widzowie.
Oddałem już każdą z moich łez miłości mej sprzed lat.
Mam rękę O-Ho.
To właśnie jej oddałem już każdą z moich łez miłości mej sprzed lat. Przeszłości mej oddałem już każdą z moich łez.
No zrobić trzy sześćset prawie łączonego O-Ho na tubie na dychach, to jest wyczyn.
O,
Jest, kurwa! <laughs> Udało się, kurwa! Aż
o,
No, <laughs> powiem szczerze, że naprawdę aż mi się przykro zrobiło, nie? No, <laughs> no niestety możemy już tylko popatrzeć na to O-Ho. Tyle pięknych wspomnień. Jest tak głupie, że to kilka pikseli, a tyle emocji, co dostarczył mi ten japoński kloc. W większości negatywnych, nie oszukujmy się, ale z racji, że było tyle negatywnych, to jak już pojawiły się te pozytywne, to po prostu był szał. Nie przetestujemy mm, już O-Ho na tubie, ale przetestujemy O-Ho po buffie. Dziękuję wam z całego serca, widzowie, na dzisiaj, za dzisiaj, za, za to, że się udało w końcu. Może ostatnia bitwa nie była rewelacyjna, ale była symbolem. Dziękuję za to wszystko. To będzie moment, który naprawdę będę pamiętać. Nie ma co przedłużać zakończenia, trzeba to po prostu powiedzieć jeszcze raz. Dziękuję, dobranoc, cieszmy się, że O-Ho dostanie buffa. I tyle. Dobranoc, dziękuję jeszcze raz. Żegnam się z wami, mówił Norbert. Cześć.